Hej, cześć, what's up i siemanko. Chciałem Ci dać znać, że sponsor dzisiejszego filmiku to jest kurs angielskiego dla dzieci, gdzie dzieci mogą rozmawiać po angielsku, ale Ci powiem o tym a, dużo więcej później. Jak chcesz więcej informacji, sprawdź na dole, tam jest link. Jak klikniesz w linka, to twoje dziecko dosłownie dostanie godzinę za darmo z nauczycielem, gdzie będzie mówił po angielsku. Ale więcej o tym później. Okej, to wiesz, jak czasami popełniasz błąd po angielsku, ale nie wiesz, że popełniasz błąd po angielsku, bo nie wiesz, że to jest błąd, że może to jest kalka językowa, albo może tak po prostu tłumaczysz coś do, dosłownie z polskiego a, na angielski, albo może używasz coś takiego jak false friend, to znaczy, że to jest takie słowo, które brzmi jak jakieś słowo po polsku, po angielsku oczywiście, ale tak naprawdę to ma inne znaczenie, to o tym jest właśnie dzisiejszy odcinek. To może od razu zaczniemy od czegoś, co jest dosyć proste, ok? To nie jest nic skomplikowane, ale to jest, <laughs> jak Polacy bardzo często mówią co, co, co? Że tak, nie wiem czemu, ale po polsku jest normalne, żeby powiedzieć co trzy razy i po angielsku nie róbcie tak, ok? To jest pierwsza moja rada, może najprostsza rada, ale nikt nie mówi tak what, what, what? To jest dziwne, ok? Nie mówcie what, what, what. Po prostu wiem, że po polsku możesz mówić co, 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 ale po angielsku nie rób tego. Numer dwa. Polacy uwielbiają mówić coś w tym jest, ok? Tak, o, no coś w tym jest. Po angielsku to nawet nie jestem pewny, czy mamy taki odpowiednik, ok? Że wiem, że po polsku coś w tym jest, jest bardzo popularne, ale po angielsku na pewno nie możesz powiedzieć, nie wiem, there is something in it. Ja nie jestem pewny, co ludzie mówią. Po prostu nie używajcie tego. I jak musisz, to możesz powiedzieć tak, you might be right. That's it. You might be right. Albo może there might be some truth to that. Albo there may be some truth to that. Numer trzy. To jest ten, który ja nie lubię najbardziej. I to jest, jak ludzie mówią for me. Wiem, że po polsku się mówi dla mnie. Dla mnie to był dobry film. Dla mnie to, dla mnie tamto, ok? Ale po angielsku chyba tak nie mówimy. Ja nie wiem, ja nie, sobie tak nie kojarzę, żeby ktoś mówił tak for me it was a good movie. Tak oczywiście, że for you. Ale czy ty myślisz, że ja nie wiedziałem, że to było dla ciebie? Tak to jest bardzo dziwne, że ludzie mówią, oh, for me it was a good movie. Możesz po prostu powiedzieć it was a good movie i ja nie pomyślę tak, mm, excuse me.
But for who was it a good movie? Nie, po prostu powiedz, it was a good movie, the dinner was good, whatever. Że po prostu powiedz to, co chcesz powiedzieć, nie mów for me. Wiesz, jak tak bardzo chcesz, możesz powiedzieć, in my opinion, it was a good movie. Albo in my opinion, that was a good meal. Ale nie mów for me, ok? Nie róbcie tego, to jest dziwne. Ok, następny błąd to jest trochę inny, że to jest uh, false friend. False friend to jest taki sztuczny przyjaciel i tak nazywamy słowa, które brzmią jak słowo w twoim języku, ale to ma inne znaczenie. I właśnie tutaj mam przykład słowa preservative. Preservative to jest, uh, albo preservatives to są konserwanty i nie prezerwatywy. Okay? I jak już rozmawiamy o błędach z angielskiego, to to jest dobry moment, żebym przedstawił swojego dzisiejszego sponsora, kurs z angielskiego Just Speak. I tak jak mówiłem wcześniej, to jest kurs dla dzieci. To jak ty albo ktoś bliski w twojej rodzinie, albo twoi znajomi macie dziecko i chcecie, żeby to dziecko fajnie mówiło po angielsku, to sprawdź link na dole w opisie. To co to jest za kurs Just Speak? Po pierwsze, w tym kursie to twoje dziecko będzie mówić po angielsku, bo taki, tak, taki jest fakt, nie? Że jak chcesz, żeby twoje dziecko mówiło po angielsku, to musi zacząć mówić po angielsku. I chyba się zgodzisz, że najważniejsze jest, żeby używać ten język, żeby złamać tą barierę językową, żeby się uczyć nowych słów i po prostu się obsługiwać tym językiem. Poziom rozmowy będzie dopasowany do twojego dziecka i stopniowo będzie podwyższony. To nie musisz się o tym martwić. I żebyś wiedział, to jest bardzo naturalna rozmowa. Tam nie ma żadnych nudnych podręczników. Tak jak mówiłem, wiem, że to jest trudno uwierzyć, ale jak sprawdzisz ten link na dole w opisie, to dosłownie twoje dziecko dostanie sześćdziesiąt minut za darmo, ok? To nie ma żadnych, nie wiem, jakiś catch, jak to się mówi po polsku, nie ma, nie wiem, a, nie ma żadnych zobowiązań, ok? Po prostu masz sześćdziesiąt minut za darmo, nie ty, twoje dziecko, ok? Twoje dziecko ma sześćdziesiąt minut za darmo z nauczycielem, gdzie będą mówić po angielsku. I myślę, że po sześćdziesiąt minut twoje dziecko będzie wiedziało i ty będziesz wiedział, czy to im pasuje. Jak tak, to też mam dla ciebie kod. Kod po prostu jest Dave. Z tym kodem dostaniesz prawie czterdzieści procent zniżki na pierwszy miesiąc, jakby ta pierwsza lekcja twojemu dziecku się podobało. To weź wypróbuj. Kliknij link w opisie, daj mi znać, jak ci się podobało, ale myślę, że to jest naprawdę fajna oferta. Ale wracając do dzisiejszego tematu. Ok, następny błąd jest, jak ludzie używają słowo rest Zamiast relax, jak mówią, że chcą odpocząć. I bardzo często to słyszę, że ludzie mówią, że na przykład o, jadę na urlop gdzieś. I mówię, a co będziesz robił? I oni mówią po angielsku, I'm going to rest. I wiem, że chcą powiedzieć, że chcą odpoczywać albo będą odpoczywać, ale po angielsku to brzmi bardzo dziwnie, ok? Rest, ja sobie wyobrażam, że oni będą leżeć w łóżku, że tak mieli operację albo coś takiego i wtedy muszą dosłownie leżeć w łóżku przez tak dwa tygodnie. To, tak sobie wyobrażam resting, ale relaxing, ja myślę, że chcecie powiedzieć relaxing. Na przykład I'm just gonna relax. Albo I'll be relaxing for two weeks, albo coś takiego. Ale nie rest. Następny błąd jest, jak ludzie myślą, że actually znaczy aktualnie. Nie. Actually nie znaczy aktualnie, to znaczy właściwie. I następny błąd jest bardzo podobny. I to jest właśnie wtedy, kiedy ludzie myślą, że eventually znaczy ewentualnie. Ale eventually nie znaczy ewentualnie, eventually znaczy wreszcie. Następny błąd jest, jak ludzie źle używają słowo fabric. Ok? Jak słyszysz fabric, to co myślisz? Prawdopodobnie myślisz, że fabric jest fabryka. Nie. Fabric nie jest fabryka. Fabric jest tkanina. To jest trudne słowo. Tkanina. To jest fabric. I ostatni błąd to jest, jak ludzie myślą, że cabinet jest gabinet. Nie. Cabinet jest szafka. Szczególnie w kuchni. To jest cabinet. Ok, to wszystko na mojej liście na dzisiaj. Daj znać, czy taki filmik Wam się podobał, czy chcecie więcej takich filmików, bo na pewno jest mnóstwo takich błędów. To są po prostu te błędy, które ja najczęściej słyszę. I tak jak mówiłem, jak masz dziecko i chcesz, żeby to dziecko mówiło po angielsku, ale nie wiesz jak, to sprawdź link na dole w opisie. Możesz wypróbować kurs Just Speak za darmo. Znaczy nie ty, twoje dziecko może wypróbować. I dosłownie twoje dziecko będzie miało sześćdziesiąt minut za darmo, a bez obowiązań. To sprawdź link na dole w opisie i zobaczymy się niedługo. Na razie. Cześć.